Dzień dobry, kochani. Wczoraj mieliśmy fajny, aktywny dzień tutaj w Dubaju. Dzisiaj kolejny dzień pełen ekscytacji. Właśnie szykujemy się do wyjścia. Ja sobie tutaj robię fryzurę. I słuchajcie, dzisiaj pokażemy Wam hotel, w którym się zatrzymaliśmy. Pójdziemy do aquaparku, więc ponagrywamy, żebyście zobaczyli właśnie miejsce, które polecamy, zwłaszcza na pobyt dla rodzin z dziećmi, a potem pojedziemy na super atrakcje. W ogóle tutaj w każdej atrakcji jest fotograf, tak jak na przykład wczoraj byliśmy w tym akwarium w Dubai Mall i można sobie później taką pamiątkę kupić, więc my zawsze właśnie kupujemy jedną pamiątkę z wyjazdu. Moi kochani, zgadnijcie, gdzie jestem. Atrakcja, na którą czekałam, czyli aquapark. Mam się teraz wdrapać na tą wieżę i zjechać ze zjeżdżalni. Słuchajcie, jest tutaj też aquapark dla dzieci. Fajne zjeżdżalnie. Dlatego te osoby, które lubią takie przygody, lubią takie atrakcje, super miejsce. Dobra, już nie gadam, idę na zjeżdżalnię. No dobrze, moi kochani, zaczynamy. Okej. Nice. I jesteśmy już na kolacji. Restauracja znajduje się na plaży i akurat trafiliśmy na zachód słońca. Jest pięknie.